Cześć, dzień dobry. Taka seria dzisiaj będzie. Mąż mój też chce zabłysnąć.
Mąż.
Co jem w ciągu dnia na diecie? Bo żeście prosili, pytali się. Nie zawsze będą to typowe menu, w sensie pokazane od początku i tak dalej, tylko będę pokazywać też, co jem. Dzisiaj na śniadanie wrap z halloumi z sosem awokado i jogurtowo, awokado jogurtowym i warzywami typu cebula, papryka i miał być jeszcze miks sałat, ale zapomniałam wrzucić. Także takie mamy śniadanie. Do tego kawa, tutaj mam zwykłą kawę białą z mlekiem odtłuszczonym plus erytrol, zawsze mam problem z tym słowem. Także mój mąż zajada, trochę mu się rozwaliło. <laughs> Smacznego, kochanie.
Dziękuję. A później mi powiedzą, że z pełnymi ustami mówię. <laughs>
Także tak zaczynamy dzień. Później Wam pokażę, co jest na obiad, jaka jest przekąska i co mam na kolację. Kolację dobrze, że spojrzałam, co mam, bo muszę zrobić to teraz, żeby było gotowe na wieczór. Jest to owsianka, tak zwana nocna, ale można ją też do 6 godzin trzymać w lodówce, więc damy radę, nie? Także do zobaczenia później. Hej, część dalsza naszych co jemy w ciągu dnia. <laughs> Dzisiaj na obiad są, nie wiem, czy to widać. Ja mam taką wersję właśnie tylko typowo dietową. To są gołąbki bez zawijania, nie wiem, czy znacie. Marysia ma wersję z kuleczkami ziemniaczanymi i mąż też. <laughs> Także ja spróbuję, bo jeszcze nie próbowałam.
Mega wersja.
Jak to smakuje?
Dobre.
Powiem szczerze, że dobre, ale trochę dużo roboty akurat przy tym daniu, bo jeżeli ja muszę mieć wyliczone kalorie, w sensie ile mięsa, ile tego ryżu, ile kapusty, to wiadomo, aż tak nie muszę liczyć dokładnie.
Ale pracochłonne, jak sama powiedziałaś.
No to ja muszę osobnych garnkach robić, no to wiadomo, to jest więcej roboty, ale jak gotuję coś innego, na przykład coś się smaży na jednej patelni, tak zwane dania jednogarnkowe są najlepsze, najszybsze, nie? Także my mieliśmy w tamtej diecie ryże różnego rodzaju z kurczakiem curry, z kurczakiem smażony ryż z warzywami. Marysia znudzona.
Ona dopiero wstała.
Także Marysia też spróbuje. Czy Marysia spróbuje swojego dania?
Oj, spadło. Proszę, spróbuj. Ona się dopiero obudziła. Nie chce próbować.
Może później zje. No spróbuj, dobre jest.
No dobrze, już, okej, nie trzeba próbować, tak? Nie będziesz próbować. <laughs> Okej. <laughs> Trzymajcie się, do później. Na koniec dnia nagrywam się jeszcze, bo obiecałam pokazać, co jem na kolację. Mam dzisiaj owsiankę w stylu Oreo. Jest to owsianka jakby cała ta nocna, w płatkach górskich. Ona stała od rana, od 10 do teraz, więc troszkę dłużej niż 6 godzin, 9 godzin. W lodówce tam według przepisu była zrobiona i dodane później było tylko teraz właśnie dodałam kawałki ciastka Oreo, borówka, o zaraz mi się wyleje. Może tak pokażę z góry. Borówka i masło orzechowe. Więc słodkie rzeczy też się je. Pierwszy raz jem taką owsiankę w swoim życiu. <laughs> Ale tutaj chodzi o deficyt kaloryczny. Ja mam deficyt kaloryczny 1700 kalorii na dzień. Miałam Wam pokazać jeszcze przekąskę. Przekąską był batonik proteinowy Go Active, bodajże z Biedronki, kokosowy. Już mi się do niego nie chce teraz iść. Najwyżej dam zdjęcie. 1700 kalorii na dzień. To jest tak skomponowane, żeby po prostu w tych kaloriach się mieścić. Ja powiem tak, ja nie potrafię jeszcze tych kalorii tak przeliczać, jak to robią specjaliści. Wiem, że można, że się da i tak dalej, ale chcę, żeby oni na początku pokazali drogę, a później zobaczymy. No, ta droga jeszcze długa przede mną, że tak powiem. Będą wzloty i upadki. Powiem szczerze, że na początku było różnie. Były momenty, że też przytyłam. Znaczy zeszłam z wagi, później przytyłam znowu. Tam chyba pół kilo czy 700 gram i troszkę to mnie podłamało. Ale to podobno jest normalne. Teraz właśnie dodałam swoją nową wagę 2 dni temu. Nie, wczoraj, jak Wczoraj jak robiłam zakupy, byłam wczoraj na zakupach i jest 5 kilo, <laughs> dokładnie 4800, to prawie 5, 200 gram, no myślę, że zaraz spadnie. Także to działa póki co na mnie. Zastanawiam się jeszcze nad siłownią. Pomyślę o tym, czy będę miała chwilę na to. <laughs> Przynajmniej może 2 razy w tygodniu, zobaczymy. Także tak wygląda dzień. Mogę jeszcze nagrać, jutro mamy zupę dyniową, też z masłem orzechowym. Nigdy w życiu takiej zupy nie jadłam. Mogę nagrać, jak wygląda taka zupa. Ciekawe połączenie i serem typu feta. Zobaczymy, jak to smakuje. Miłego wieczoru życzymy Wam. Życzę ja Wam właściwie, bo mój mąż już poszedł do pracy. Ja zostałam z Marysią. Dobrej nocy. I mówcie, co myślicie o tym. Będę próbować pierwszy raz w życiu takiej owsianki, więc opowiem Wam o wrażeniach może następnym razem. Na razie.